Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do Chabówki. Już niebawem w tej przepięknej górskiej scenerii odbędzie się dziewiąta parowozjada.
To niezwykłe wydarzenie odbędzie się w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego sierpnia. Zapraszamy całe rodziny. Zapewniamy moc atrakcji dla dorosłych i dla dzieci.
A na naszej scenie czeka na Was moc atrakcji. Tancerze Fever Dance, wschodnie sztuki walki, zagrają dla nas Norbi, zespół Śrubki z Andrzejem Sikorowskim, a już wieczorem fantastyczne widowisko z udziałem parowozów.
Bądźcie tam z nami.
Bądźcie tam z nami. Zaprasza P K P Cargo.
Zaprasza P K P Cargo.
Zmarł Jan Kosiński. pięćdziesiąt lat temu górale ukoronowali sześćsetletnią figurkę Matki Boskiej Ludźmierskiej. Najfajniejsze zdjęcie z wakacji. Znów badali konie na Włosienicy. Cuda Sabałowej Nocy. Minister został zbójnikiem.
Czynią człowieka zbójnikiem.
Od morza do Tatr. Piąta pielgrzymka motocyklowa. L K S Poroniec, Hutnik Kraków. Spotkanie na trzecioligowym szczycie. czternastego sierpnia w wieku osiemdziesięciu jeden lat zmarł popularny zakopiańczyk Jan Kosiński, absolwent Kenara i Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych we Wrocławiu. Najchętniej malował na szkle, wystawiał w Polsce i za granicą. Jego prace można znaleźć w kolekcjach prywatnych i muzeach. Poświęcił się nauczaniu dzieci i młodzieży. Był doskonałym gawędziarzem, znawcą najlepszych zakopiańskich anegdot. Miesiąc temu otrzymał nagrodę Zasłużony Kulturze Gloria Artis.
Kościół w Ludźmierzu jest pierwszym kościołem na Podhalu, tysiąc dwieście trzydziesty czwarty rok, czasy piastowskie. Figura Matki Bożej Ludźmierskiej powstała około tysiąc czterysetnego roku, taki jest opis historyków sztuki. Nie mamy dokumentu fundacyjnego, natomiast jest bardzo wiele przesłań legendy. Koronacja miała się odbyć z okazji siedemsetnej rocznicy parafii w tysiąc dwieście, tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Potoczyły się losy, że wojna i inne sprawy. Dopiero kardynał Wojtyła, biskup Wojtyła właśnie zaproponował takie wydarzenie.
Strasznie dużo było ludzi, to było po pierwsze, ale po, przyszła straszna ulewa też. Kiedy była koronacja, to nie wiadomo, co się działo, bo ludzie uciekali tu i tam i haw, ale mimo tego jeszcze i nie było się gdzie schronić, stali na tym deszczu. No było przepięknie.
W ten czas nas nie puścił władze kom-, z kombinatu pracowników, bo to były czasy komunistyczne i przedłużyli nam w ogóle pracę do szesnastego. A zawsześmy mieli od piętnastego, ale myśmy piętnastego wszyscy po pracy przez Dunajec, kiecki w górę i maszerowaliśmy tu tysiące pracowników.
Bo to było po południu. W trakcie koronacji wy-, wysunęło się berło, Wojtyła to berło uchwycił. Wielkie przesłanie, że Matka Boża oddała władzę, na nowo to zinterpretowano przy wyborze na papieża. Zresztą wielki kult Ojciec Święty miał dla Matki Bożej. Dzisiaj obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę. Dlaczego? Dlatego, żeby szanować dzieje tej ziemi, bo przecież to nie, ziemia to nie tylko mury, drzewa, ale to jest duch, ludzie żyjący w całej tej przestrzeni, którzy pielęgnują pewne wydarzenia, zdarzenia, tradycje. Kult Matki Bożej wpisuje się w historię Związku Podhalan, Wojska Polskiego, wielu organizacji właśnie Starostwa Nowotarskiego, Gminy Nowotarskiej. Jest kilkanaście stowarzyszeń, które Matkę Bożą Ludźmierską uznają za swoją patronkę.
Oryginalne wakacyjne zdjęcia zaproponował turystom i mieszkańcom Zakopanego wydawca Tygodnika Podhalańskiego Jurek Jurecki.
Serdecznie Państwa zapraszamy do wspólnej fotografii turystów i mieszkańców. W gazecie w, w środę będzie w Tygodniku Podhalańskim zdjęcie, będzie można się rozpoznać, to będzie fajna pamiątka z wakacji. Oczywiście jest na stronie internetowej, na Facebooku.
Zostaniecie, żeby sobie zrobić zdjęcie?
A do godziny siedemnastej nieco ponad kwadrans.
Oczywiście. A dlaczego? Ciekawości. Jesteśmy z daleka i myślimy, że tak pamiątka będzie.
Punktualnie o godzinie siedemnastej pierwszy z trzech fotografów Robert Szcząchor nacisnął spust migawki.
Dlaczego się zdecydowałyście?
Dzisiaj. Dzisiaj, kiedy zdjęcie to nasze wspólne, które już za piętnaście minut, ono będzie również na stronie internetowej i dzięki tej technice będzie można rozpoznać.
Dlatego, bo przede wszystkim przychodziłyśmy po prostu. Ale przede wszystkim kochane, kochamy Zakopane, tak? Tak. Jesteśmy tu na każdych wakacjach, także i chcemy się zobaczyć, oczywiście.
Parę minut później Adam Brzoza uwiecznił wszystko aparatem znajdującym się na specjalnym wysięgniku i wreszcie Bartek Jurecki wykonał trzecie, ostatnie zdjęcie.
Serdecznie Państwu wszystkim dziękujemy i życzymy miłego pobytu w Zakopanem.
We wtorek na fiakrów wożących turystów na Włosienicę czekali weterynarze. Badali konie, które kończą tu siedmiokilometrowy kurs. Badania zostały przeprowadzone na wniosek Fundacji Viva, która walczy o poprawę losu zwierząt. W Zakopanem umieściła kontrowersyjny billboard.
Stowarzyszenie Viva robi z nas zabójców i morderców koni, co nie jest to w ogóle prawdą.
Fiakrzy nie kryli irytacji.
Jeden koń padł pięć lat temu i afera cała, co na ten temat jest. A ludzi tu zmarło z pięciu na drodze i nikt im afery nie zrobił, bo my nawet nie umiemy do komputera wprowadzić i, i to jest dobrze.
Dwa miesiące temu dokładnie przebadano tu prawie trzysta koni.
Nie było żadnych, żad, żadnego nawet podejrzenia, że te konie mogłyby być w jakiś sposób źle traktowane, czy że, że przyszły tutaj w bardzo złym stanie.
Jednak zdaniem prezes Tatrzańskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, według ekspertyz konie są przeciążane, konieczna jest więc weryfikacja badań.
Nam zależy na koniach, żeby nie było takiej sytuacji, że widzimy, że one są niehumanitarnie traktowane chociażby. A przykładów tego było przy minionych upałach, no chociażby trochę, prawda? Chociażby to, że nie każdy koń miał szansę być napojony. I to są no, ewidentne sytuacje. Natomiast ponieważ, no, panie rektor, no, trzeba tą sytuację ucywilizować. Jeżeli się nie da jej ucywilizować, a to już też zależy w dużej mierze od fiakrów, no to ja nie widzę możliwości, żebyśmy się biernie temu przyglądali, tak.
Na Włosienicy badano tętno i stan odwodnienia. Koniom pobierano również krew do badania laboratoryjnego.
Po przebadaniu około jednej, między jedną trzecią a, a połową koni, które dzisiaj mają tutaj się znaleźć, ten stan wygląda na dobry. Są pojedyncze wypadki odstępstw od normy, ale to jest wstępna absolutnie analiza, nic się nie dzieje. Mamy współpracę ze strony T P N-u, jak i fiakrów. Wyniki gdzieś będą skompletowane po tygodniu.
Dobra jest, chłopaki napojone i... Siedzimy, siedzimy. No, wiokoniki, jo.
Na czterdziestych siódmych Sabałowych Bajaniach odbył się konkurs gawędziarzy, instrumentalistów, śpiewaków ludowych i drużbów weselnych.
Z całej Polski przyjeżdżają artyści, wykonawcy, co by się spróbować, no i walczyć o złotą, srebrną albo i brązową spinkę góralską. Ale też Sabałowe Bajania to dużo imprez towarzyszących, które się e, odbyły, jak zawody strzeleckie, kiermasz sztuki ludowej, wystawa e, twórczości ludowej, no i nasza sławetna Sabałowo noc, na której pasujemy e, rzetelnych ludzi na zbójników.
Wśród pięciu kandydatów znalazł się w tym roku minister transportu Sławomir Nowak i utytułowany kolarz Czesław Lang. Największą próbą dla nowo przyjmowanych zbójników było spotkanie z czarownicami.
Jakby ten Nowak zakupił takie ekspresy, nie byłoby kłopotu na, nigdzie na drogach, ani na kolejach.
Każdy z kandydatów musiał wykonać przeznaczone dla niego zadanie. Minister zaskoczył talentem do prac fizycznych. Czesław Lang pokazał, że prawdziwy kolarz nawet drewnianego roweru się nie boi. Ze sceny padały obietnice.
Obiecuję, że nie z takich kamieni, tylko z porządnego asfaltu tę Zakopiankę zbudujemy. Już są decyzje, jak powiedział hetman, pan profesor Chodorowicz. Podjęliśmy niedawno decyzję, że budujemy odcinek Lubień-Rabka. Będzie to budowane przez tunele. Najdłuższe w Polsce tunele, tak jeszcze do tej pory nie było, więc będzie co rąbać i obiecajcie, że pomożecie.
Pasowanie na zbójnika odbywa się w Bukowinie Tatrzańskiej już prawie od czterdziestu lat. Początkowo miało charakter lokalny. Obecnie jednak zbójnicka brać poszukuje kandydatów w całej Polsce, a nawet za granicą. Od trzech lat kapituła honoruje również zasłużone dla kultury panie, przyznając im tytuł Wierchowej Orlicy.
Po raz piąty motocykliści z Pustkowa nad Bałtykiem wyruszyli do Zakopanego.
To tak jak mówił Jan Paweł drugi, że ten wiatr wieje od Bałtyku po Górsczyty i my z tym wiatrem pędzimy do was, bo on nas pcha do was. I z wielką przyjemnością przyjeżdżamy do Zakopanego, wdrapujemy się na Giewont. Jak zawsze mówię, bo ten u was to Pan Bóg jakoś bliżej jest.
W pielgrzymce wzięło udział czterdzieści osób na dwudziestu dziewięciu motorach. Wielu z nich pokonało tę trasę już piąty raz.
Bywało różnie, bywał, bywało słońce i upał, bywał deszcz przez całą drogę, także stopniowo ludzie zawracali, zostawali tylko ci najbardziej nieprzemakalni. Mieliśmy awarię motocykli, mieliśmy różne rzeczy, ale wszystko jakoś udało się załatwić i zawsze mniej więcej tyle samo wracało, co wyjechało.
Kulminacją pielgrzymki jest wejście na Giewont.
Tak duchowo można też jakoś zaczerpnąć doświadczenia i tak na kilka dni się oderwać od takiego zwykłego rzeczywistości takiej jakby.
W środę na zakopiańskim boisku C O S rozegrano prestiżowy mecz. Kibiców bacznie obserwowali ochroniarze i policjanci. Obeszło się bez poważniejszych interwencji. Natomiast sędziowie na boisku mieli wiele pracy. W sumie pokazali zawodnikom obu drużyn dwanaście żółtych i trzy czerwone kartki.
Nie komentuję, ani nie, nie chciałbym wchodzić w, w kompetencje e, sędziego. Są ludzie od, od prowadzenia drużyny, są ludzie na boisku od prowadzenia zawodów. Jeżeli pan sędzia uznał, że, że te kartki się należały i, i były zasłużone. Naszym celem dzisiaj było zdobycie e, obojętnie w jaki sposób e, trzech punktów. I, i, i udało nam się. Mecz bardzo trudny, bo, bo, bo drużyna Hutnika e, była wymagającym rywalem, która prezentowała techniczny futbol. To zawsze tak było, że krakowskie drużyny prezentowały się dobrze technicznie, no i to, to, to zostało potwierdzenie, potwierdzone, no ale udało nam się zneutralizować tą, tą najgroźniejszą broń drużyny z, z Nowej Huty i, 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 i dowieść, dowieść trzy punkty do, do końca.
Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla piłkarzy z Poronina.